Dzień dobry, dzień dobry, a dzisiaj wracamy po długiej przerwie, a właściwie no dłuższej przerwie do Algodoo, no nie zabraknie braku odpowiedzi oczywiście. To jest już u mnie normalne. Także wracamy dzisiaj do Algodoo i dzisiaj pobudujemy sobie jakieś fajerwerki czy coś w tym stylu, jakieś noworoczne rzeczy. No tak, zaczniemy ten rok 2021. Ostatni film był rok temu, więc zapraszam do oglądania. No dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam, witam. Witam wszystkich po, no, prawie roku przerwy. Nie, dobra, żartuję. Tak naprawdę to nie był rok przerwy, tylko tak mówię, nasz ostatni film był w 2020. Teraz się zaczął 2021, ostatni dzień stycznia. Przynajmniej nagrywam, nie wiem, kiedy jeszcze to wrzucę. Dobrze, z tego co widzę, to muszę tutaj poprawić jedną rzecz. Aby... O, dobra. Widać kurs. Sorry, dobra, naprawiono. Okej. Za oknem śnieg. Bardzo fajna atmosfera. Sobie pomyślałem, że stworzymy dzisiaj fajerwerki oraz śnieżne miasto. Tak wiem, bardziej do Rulverail to pasuje niż do Algodoo, ale no, stworzymy dzisiaj to śnieżne miasto. W takim razie zaczynamy. Najpierw to ja sobie przesunę trochę tu komputer. Dobrze, najpierw oczywiście zaznaczymy tutaj. I zmienimy to na śnieżną biel. Nie wiem, czy można to tak nazwać, że to jest śnieżna biel, ale ja to tak nazwę. Halo. Problem techniczny. Dobra, powiedzmy, że... Dobra, tego nie było. Zaczynamy odcinek na nowo. Dobra, więc zaczynamy od postawienia tu paru domków. Oczywiście kratkowanie sobie włączamy. Nie wiem, dlaczego taki dom. A, w ogóle tu przestawiłem sobie to, ponieważ wydawało mi się, że wygodniej mi będzie, no i jest mi wygodniej. Przestawimy obrazek Toromanii tutaj. O, aby było widać, co ja tu mam w ogóle w opcjach. Tak, domki będą takie szaro-białe. No, ładne. Wydaje mi się, że dobry pomysł. Okej, w takim razie To nie. Dobra, tu tak i kontrol. Dobra. A mogłem od razu wyciąć. Jak to? O, dobra. Udało mi się. Dobra, jest. Wycięte. Teraz trzeba tu drzwiczki wyciąć. Wiem, że to dziwnie brzmi. Wycinanie drzwi. Ale no, taka sytuacja. Więc wycięliśmy już drzwi. W ogóle od dzisiaj chciałem zacząć taki mini maraton filmów. Nie będę codziennie nagrywał, ponieważ to na razie no, nie jest u mnie w moim aktualnie u mnie po prostu możliwe. Ale no gdzieś tak co 3 dni. No nic. A, właśnie tak. To tak. Ile łapek w górę będzie pod tym filmem? To uwaga, tyle filmów będzie zawierał maraton. Jeśli będą to <laughs> dwie łapki w górę, będą dwie, będzie film. Będą dwa filmy. No, miejmy nadzieję, że będzie z 7, 6. Ja bardzo lubię nagrywać filmy. Więc dla mnie każda, więc dla mnie no, może tu być nawet 10 łapek w górę. O, dobra, już kończę ten domek po długim czasie. A w ogóle kolejny odcinek z Algodoo, no to tu 6 łapek w górę pod tym filmem. Kolejny odcinek z Algodoo wtedy. Oczywiście w przerywniku będzie jedno Rule Rail, ale co najmniej jedno, ale no Algodoo łapki w górę przypominam. Dobrze, to sobie jeszcze tu postawimy ze dwa domki. Raz. O, dobra, ładnie. I teraz blok. Blok będzie takiej wysokości. I tak wytnijmy. Nie tak, tylko o.
Nie. Dobra, nie tak. O, dobra. Teraz będzie wszystko super grało. Ale to podwyższę o jedno. Okej, to tak, tutaj teraz sobie wytniemy. O, w sumie tu jeszcze jedno. Albo nie, dobra, teraz tutaj te drzwi jakoś chcę sensownie umiejscowić. Myślę, że to będzie dobrze. Okej, ładnie. No i teraz te bloki postawimy tu i tu, bez tego. O. Teraz tu jakieś drzewka zrobimy. Dobra. Tak, to ja może tutaj teraz bardzo ciemną zieleń ustawię. Okej, dobra. Ładnie. Ładnie zrobione. Drzewko zawsze to coś. Co tu tyle tego mi się... Dobrze. Tak. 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 I tak. Dobra. I miasteczko zrobione. To sobie zapiszemy. Tak. Toromania. I tytuł. Miasto odcinek 1. Dobra. W takim razie teraz tutaj zrobimy jakieś chmurki. Chmury będą takie. To jest noc, więc chmury będą ciemne. Ładne chmury robię? Chyba tak, dobra. Powiedzmy, że taka chmura to wygląda coś w tym stylu. Teraz chmura w kształcie kota. Nie, nie wyszła mi. Chociaż jeszcze jest szansa uratować. Nie no, ładna.
Jeszcze tutaj ta łapka. Tutaj ucho numer 1 i ucho numer 2. Dobra, to ucho zrobię tak, bo fajną koncepcję. Dobra. Nie planowałem, żeby to był komediowy odcinek i nie będzie to komediowy odcinek, ale chmura w kształcie kota, no, przebije wszystko. Dobra. Kółko. I teraz przyklej. I usunę wszelkie kolizje to tego kota. No i teraz fajerwerki zrobimy sobie. To tak, kulka będzie taka. Będzie ona koloru czerwonego. 360 stopni. Tutaj sobie dodamy pisak. Pisak. Co ja... Aha, dobra. Dobra, pisak jest już duży. To do tyłu przesuniemy. I zmienimy tego kolor na czerwień. Dobrze. Teraz ułożymy właśnie takie coś. Nie tak, o. Nie tak, a tak. Dobrze. Dobra. Trochę jaskrawe mi to wyszło. Już chyba znam zależność, kiedy mi to odznacza, kiedy nie odznacza. Ok, to teraz tutaj właśnie o takie kółka trochę powypełniamy. I tak ze 3 razy, żeby to było. I to tak. I to tak. O, dobra. I teraz to wszystko Weźmiemy, zrobimy tu front i oczywiście zrobimy chwila, bo tu mi... Dobra, to tu zrobimy, żeby to były uncheck all. Dobra. Tu damy niebieski kolor, a tu damy kolor zielony. Dobra. Teraz umiejscowimy to gdzieś tak, a właściwie o. Jeszcze nacisnę Ctrl Z. I uwaga, sprawdzimy, czy to działa. Ale najpierw zrobimy tak. Ok, i tak zrobimy. I zapiszemy oczywiście. Tak zrobimy i... O, wow. Ładnie. <laughs> Ale to mi trochę za duże wyszło. Więc poprawimy to. O, do takiego rozmiaru i teraz zrobimy tak. O, pięknie. Trochę. Co? Jajka mi wyszły z tego. Może od razu ten wielkanocny odcinek zrobię, jak mi jajka już z tego wyszły. Jeszcze spróbuję nieco zmniejszyć, ponieważ wydaje mi się, że za duże te jajka są. O. Dobra, teraz to było dziwne. Chyba trochę za bardzo już jajowate się to zrobiło. Tak, ewidentnie. Ewidentnie już za bardzo jajkowate. O. Jest. Teraz dobrze wystrzeli. No, jakoś wystrzeliło. Więc jest bardzo dobrze. Skoro bardzo dobrze, to w takim razie kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam na mój drugi kanał AlgoCat Marbles, na którym właśnie co 2 tygodnie jest premiera filmu we wtorki. Możliwe, że się to zmieni, ale na razie jest to we wtorki. Zobaczymy. Dobra, teraz wpisuję tak.
Dobrze. To tak. Ilość łapek w górę pod tym filmem równa się ilość filmów w maratonie. Proszę. Dobra, okej. Zmniejszamy. I proszę. I dobra, tego już nie będę pisał, bo 6 łapek w górę, kolejny odcinek z Algodoo. Polecam postawić łapkę w górę, zasubskrybować. To jest naprawdę 30 sekund. Polecam także obejrzeć film, ale to już będzie trwało około 17 minut, więc można oglądać w tle, można polecić innym mój kanał, zachęcam do takich rzeczy, więc bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, a właściwie do usłyszenia w kolejnym filmie. Nie wiem, kiedy to będzie, może nawet jeszcze, może nawet niedługo, za 3 dni na przykład. Więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia.